Siemanko, z tej strony UltraXGaming. Jest ze mną dzisiaj ShakeDrizzle.
Siemanko.
I to jest taki odcinek informacyjny, o którym powiem, że ogółem wracam do nagrywania na ten kanał. O nowych seriach, które mam zamiar nagrać w najbliższym czasie. I no i takich różnych duperelach, żeby cały czas o czymś mówić, o jakichś popierdolonych pierdołach. A więc może zacznijmy od tego, że nagrywamy tą grę z kina, bo miałem problem z internetem ogółem i ścinał mi też przy okazji trochę grę, jak nagrywałem. Więc odtwarzamy tą grę z kina na mapie Aftermath. Ja jestem tutaj Ultrax, a tu jest Shake. PDW, Cyborg, jest fajnie. Dobra.
Niedawno kupiony.
Niedawno kupione kamuflaże, bo wiecie, hajs z YouTube'a przyszedł i teraz kupiłem sobie kamuflaże dodatkowe, już mam ich 5 i nie mam za co kupić kolejnych, więc nagrywam, nie? Żeby mieć hajs z YouTube'a. A więc, o czym teraz? No bo ogółem wracam do regularnego nagrywania na ten obecny kanał. Przestałem nagrywać, bo nie miałem czasu, musiałem poprawiać oceny i jeszcze otworzyłem drugi kanał amerykański, angielski. Ogółem tam wrzucam montaże swoje, edytowane przez kolegę. Ogółem są lepsze niż te na tym kanale. Zmieniłem także nick z Mistera Reda, bo był chujowy jak dorsz w kupie. Lol. I na tym, no i tyle, nie? No. Ogółem na tym kanale najczęściej będę nagrywał chyba z Shake'iem, no bo po prostu, żebym miał z kim gadać, żeby mi też nie było nudno, nie? No. Powiedz coś takiego sensownego.
No ogólnie to ja chciałem powiedzieć, że jeżeli właśnie komputer mi na to pozwoli, to może też będę nagrywał takie komentarze różne Cyber Monday, ale to jeżeli komputer na to pozwoli, bo ja mam takiego Woodena, że normalnie
Ty masz plastik 5 z Lola!
naprawdę, ja mam takiego Woodena, że to się w ogóle nie da. To jest dziwne, że mi Black Ops na 60 FPS wchodzi. To jest dziwne.
To jest kurwa magia. Ja mam na 180. Tylko przez to, że mam jeden dysk, kurwa, to mi ścina nagrywanie. No.
Najbliższe odcinki z Black Opsa 2 będą właśnie takie, że no po prostu będziemy odtwarzać w tle grę, która mniej więcej nam dobrze poszła, albo jakąś pierwszą lepszą, jak nam się nie będzie już chciało grać i będziemy chcieli nagrać. Taką z dobrymi w miarę statami. No i następne serie, które mam zamiar nagrać, i to większość też z Shake'iem, to jest Duel of Champions pod serią, no nie tylko Duel of Champions, ale po prostu otworzyć,
Duel of Rage.
no właśnie o to chodzi, nagrać film, zacząć serię, nagrać serię pod tytułem Rage in Game. Nie no, nie wiem w sumie jak to nazwać, ale coś takiego na pewno powstanie, bo nieważne w jakiej grze albo ja, albo Shake łapiemy Rage'a. Zwłaszcza w Duel of Champions będzie najczęściej filmów z Duel of Champions w tej serii, ponieważ jak gram tylko z Shake'iem, on łapie Rage'a po kilku sekundach, przepraszam, zwróciło mi się coś. No, mów.
No. No bo to jest tak, że zresztą nie będę wam zdradzał szczegółów, jakie ma Ultra tam talie i tak dalej, ale gdybyście z nim zagrali, zrage'owalibyście, bo jakby wystawił jedną kartę mocną, to później już się zaczynają schodki. Leci dalej, 9
Leci, leci władca otchłani 9 HP, dopakowuje go kartą, żeby miał 11 HP i 10 ataku.
i go sobie niszczy.
<laughs> I on go sobie niszczy jakąś... Albo po prostu będziemy też łapać różne pompy. Nie będzie to polegało tylko na Rage'u, ale na łapaniu różnych pomp. Typu Shake będzie dopakowywał sobie postać o 2 damage'a, a potem na koniec niechcący ją sobie zniszczy błyskawicą, która daje 6 HP. Albo będzie uzdrawia, albo będzie mylił karty i będzie uzdrawiał moich bohaterów. Nie wiem, no tak też można. No, różne są sposoby Rage'a i pompy fun. No ale tak ogółem będziemy nagrywać for fun. Dla pieniążków w sumie też. Nie no, jakich pieniążków? 25 subów. Pieniążki takie, co ja mogę, kurde, sobie kupić zapałki w kiosku. Wracając do tych serii, jakie postanowiliśmy nagrywać, to ogółem będzie tylko League of Legends, to jeszcze będzie z kilkoma w miarę osobami. Będzie ogółem najczęściej z Shake'iem i z SQ, którego możecie zobaczyć. Nie, tutaj nie ma, na drugim kanale mam z nim film. No dobra, to nieważne. No i z takim kolegą. Duel of Champions, też nasza trójka, częściej z Shake'iem. I Mortal Kombat. A to też można nagrać z Shake'iem, bo mieszkamy w sumie niezbyt daleko siebie i może do mnie przyjść i nagramy coś 1 vs 1. 1 versus 1. Number 1. Też w sumie będzie do serii zapisanej Rage.
No, więc tutaj jak widzicie, to już jest koniec gry. Zrobiłem bezlitosnego, czyli 10. Tutaj już miałem zabijać ostatnią osobę, ale no niestety, bywa. No dobra, no to widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Po drugiej stronie mikrofonu był Shake, a tutaj Ultrax.
Siemanko.
No, trzymajcie się. Cześć.